Poza tym w Polsce i na Podkarpaciu nie ma projektu, nie ma inwestycji, która nie byłaby wsparta ze środków unijnych. Zrobiliśmy niesamowity krok do przodu, niesamowity krok, podkreślam to, i tylko ci, którzy są nieuczciwi w stosunku do swoich wyborców, do ludzi, próbują wmówić, że, że to jest nie, nieprawda, że tak naprawdę Polska więcej do tego dopłaca. Ja pamiętam, jak szykowało się referendum w sprawie Unii Europejskiej i jeździłam na spotkania na Podkarpaciu i często były takie głosy, no panie poseł, ale nasz, nasza religia, katolicyzm będzie ograniczony, bo Unia Europejska to jest przeciwna temu. A ja twierdziłam, że absolutnie nasza tożsamość narodowa będzie tylko wzmocniona, bo będziemy mogli przez pieniądze z Unii Europejskiej odbudowywać wiele zapomnianych tradycji, wiele zabytków z dziedzictwa kulturowego czy religijnego. I dzisiaj, gdy popatrzymy, no to też księża też muszą powiedzieć uczciwie, że gdyby nie środki unijne, to wielu zabytków nie udałoby się odrestaurować. Na Podkarpacie w ostatnim roku wpłynęło najwięcej w Polsce środków na ratowanie zabytków. Zdecydowana część tych środków poszła na zabytki sakralne. Więc w każdym aspekcie, w każdej dziedzinie widać ten wpływ środków unijnych. Proszę popatrzeć, jak nagle odżyły różne organizacje pozarządowe, koła gospodyń wiejskich, ochotnicze straże pożarne. Oni też mogą sięgać po środki, nowy sprzęt, prawda, nowe różne, różne akcje, różne organizowane konkursy i tak dalej, i tak dalej. No, pełną garścią czerpiemy. Młodzi ludzie. Lokalne grupy działania dzisiaj e, dla młodego człowieka z Podkarpacia i z całej Polski mogą młodzi ludzie sięgać po czterdzieści tysięcy złotych dotacji bezzwrotnej na utworzenie miejsca pracy. Młody rolnik na Podkarpaciu do czterdziestu lat e, e, może sięgnąć po dotację sto tysięcy złotych bezzwrotną na e, jakby wsparcie swojego gospodarstwa, na jego przekwalifikowanie, doposażenie i tak dalej, i tak dalej. To są pieniądze, wie pani, o jakich moim rodzicom by się tylko śniło. I wiele ludzi na przykład pracując dzisiaj, chodząc codziennie do pracy, sobie nie wyobraża odłożyć czterdziestu czy stu tysięcy złotych. A tutaj jest taka możliwość sięgania po środki. Ile e, przedsiębiorców, ile biznesu sięgało po pieniądze, dzięki temu zbudowano hotele, restauracje, często niewiele dokładając z własnej kieszeni. Tego by nie było, gdyby nie środki unijne. No i przede wszystkim młodzież. Młodzież, która bierze udział w programie Comenius, czy Młodzież w działaniu, czy w innych, no to jest, jest coś wspaniałego. Za darmo można pojechać, dotknąć, zobaczyć, nauczyć się. Starsze pokolenie, programy są dla pięćdziesiąt plus, gdzie starsi ludzie mogą też korzystać z tych możliwości, jaką daje Unia Europejska. Co nie znaczy, że, że nie ma też problemów. No, największym problemem oczywiście jest bezrobocie. Jest to, że młodzi ludzie wyjeżdżają za granicę, ale też powiedzmy, patrząc na Podkarpacie, Bo to jest moje miejsce urodzenia, zamieszkania. Więc ja od wielu lat przecież obserwujemy, że Podkarpacie jednak było, żyło tą migracją. Jedna z większych migracji do Stanów Zjednoczonych to Podkarpacie, tak? I, i, i Podhale. I myślę, że gdzieś tam z tyłu głowy my jakoś tak mamy te, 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 te migracje. Ale też, ale też spotykam no, bardzo wielu młodych ludzi, którzy ciężko pracują na swój sukces na Podkarpaciu i, i przekonują pracodawców, że warto na nich postawić, albo sami otwierają swoje, swoje firmy, więc, więc myślę, że ta nowa perspektywa da nam jeszcze takiego drugiego, e, mówiąc kolokwialnie, takiego kopa rozwojowego, który będzie promieniował na całe województwo. Obiecałam, jak startując w wyborach, mówiłam do, do mieszkańców, do dziennikarzy, którzy zadawali mi, mi pytania, że dla mnie bardzo ważny będzie młody człowiek. I przez ten okres, kiedy tutaj byłam, siedemdziesiąt młodych osób było w Parlamencie Europejskim na stażu w moim biurze. Każda z tych osób dostawała minimum tysiąc euro. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że nie wszyscy posłowie płacą stażystom. Niektórzy uważają, że to jest nagroda sama w sobie bycie tutaj, prawda? Ja uważam, że nikt z Podkarpacia, żadne dziecko z biednej rodziny nie byłoby stać na przyjazd tutaj, więc stąd te pieniądze wolałam przeznaczyć na młodzież niż na, na, na coś innego, więc oni mogli tego wszystkiego dotknąć, mogli uwierzyć w siebie, porównać się z młodymi ludzi, z, ludźmi z innych krajów i zobaczyć, że wcale my Polacy nie jesteśmy gorsi, że nie mają, nie, nie muszą mieć żadnych kompleksów. Parlament Europejski, czy w ogóle Unia Europejska ma bardzo dużo programów dla młodych ludzi. Ja byłam na blisko ponad dwustu lekcjach europejskich w polskich, w podkarpackich liceach, gdzie pokazywałam młodym ludziom, z jakich projektów można skorzystać, po, czym się warto interesować, na co warto stawiać, żeby po prostu potem nie być rozczarowanym, bezrobotnym człowiekiem. I to jest jedna kwestia. Druga kwestia, ja myślę, że to my politycy też powinniśmy dawać poprzez swoją pracę pewien poziom, kulturę, przykład, że polityk jest kimś wyjątkowym, bo reprezentuje społeczeństwo i często młodzi ludzie, widząc te kłótnie, te obiecanki często bez podkrycia, są rozczarowani. No też duże bezrobocie wśród młodych jest nie tylko w Polsce, ale w większości krajów Unii Europejskiej. To też powoduje, że jakby młodzi niezbyt chętnie uczestniczą w tym życiu społeczno, społeczno-politycznym, a szkoda, bo właśnie, bo jak się robi statystyki i politycy widzą, że młodzi ludzie w ogóle, czy bardzo małym procentem uczestniczą w, w, chociażby w wyborach, to potem wiadomo, ich zaangażowanie jest kierowane na te grupy społeczne, które chodzą do wyboru, bo to są ich wyborcy, prawda? A młodzież jakoś tak uważa, że no ja i tak nie mam na nic wpływu i to jest złe myślenie. Ja mogę za Państwa pośrednictwem apelować tylko do młodych ludzi, że warto naprawdę chodzić na wybory. Mnie tego nikt nie uczył, ale od osiemnastego roku życia zawsze chodzę. Nie wyobrażam sobie, żeby moje córki nie chodziły, bo to jest też Jeżeli jestem świadomym e, obywatelem Polski, jeżeli mówię o patriotyzmie, jeżeli mówię o Polsce, to też idę na, wyboru, na wybory, bo też wiele ludzi za to siedziało w więzieniu, walczyło po to, żebyśmy mogli wybierać. Kogo wybierzemy, to jest inna sprawa, prawda? Ale jeżeli ktoś nie wybiera, to potem trudno, żeby krytykował, że jest coś nie tak, jak zdecydował się nie brać udziału w tym dużym wydarzeniu, w tym akcie.
Skorzystaj ze swoich praw. Wybierz, kto będzie sprawował władzę w Europie. To hasło przyświeca kampanii informacyjnej realizowanej przez Parlament Europejski przed wyborami do Europarlamentu, podczas których wszyscy dokonamy wyboru, kto będzie nas reprezentował w Europie przez kolejne pięć lat. W Polsce eurowybory odbędą się już dwudziestego piątego maja.